Teraz, kiedy się ze mną przywitałeś, pojawisz się w programie.
ولا الكاميرا هاي. صف
Tu będzie klasa. I tutaj też. Tu będą schody. Będą szły aż dotąd.
Ghada po utworzeniu jednej szkoły buduje kolejną dla dzieci z obozów. Pieniądze pozyskuje od osób prywatnych i organizacji pomocowych z całego świata.
Dziękuję. Niech Bóg wam wynagrodzi.
Ale pomaga nie tylko dzieciom. Syryjskie kobiety, matki uczniów ze szkoły Ghady, zgłosiły się do niej z prośbą, żeby zorganizowała też coś dla nich. Dlatego powstało Centrum Damma.
هاي هاي آه، نحن هون هلا صفوف.
Mamy tu kilka sal.
آه،
O, widzę, że jest plan lekcji.
yeah Photoshop، English، آي سي دي إل.
Uczymy angielskiego, Photoshopa i podstaw komputera.
Mhm. Photoshop jest.
Yeah
Ja nie umiem obsługiwać Photoshopa.
welcome.
Zapraszam.
<laughs> Mogę się zapisać? Hello, we don't want to disturb.
Nie chcemy przeszkadzać, chcemy się tylko przywitać.
I just wanted to say hello. <laughs>
Jesteś mile widziana, możesz nas odwiedzać.
Every now and then you can come over here and see these students.
Who is the youngest student?
Kto jest najmłodszy? Ja.
For sure.
No jasne.
For sure, that you. <laughs>
Kto naprawdę jest
Okay, so who is the youngest? What age?
Are you ten?
najmłodszy? Ty masz dziesięć lat? Nie, jedenaście.
But this is great, just from eleven to fifty years old.
Wspaniale, od jedenastu do pięćdziesięciu.
Yes, all the ages.
Mamy uczniów w każdym wieku.
Okay, good group.
Świetna grupa.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.
Thank you. You're most welcome.
Salam alaikum.
معظم هاي النساء هي معيلة لأسرهم. آه، عم نحاول نشتغل معهم يكونوا يتمكنوا اقتصاديا، لكل وحدة منهم يكون قدرانة تعيل أسرتها، ممكن بموضوع الخياطة.
Większość z tych kobiet musi utrzymać rodzinę. Chcemy, by nauczyły się, jak zarabiać na szyciu.
Mogę zobaczyć?
شو بدك تعمل؟
Szyję właśnie zasłony na okna.
A.
Uszycie czegoś nowego i pięknego pozwala poczuć dumę. Rozmawiamy, pijemy kawę, odstresowujemy się. Po powrocie do domu lepiej się czujemy.
Mhm.
الحاجة المادية اللي هي الأساس لأول شيء يمكن ليش اجتمعنا.
Na początku chodziło o to, by je wesprzeć finansowo.
آه، بالنسبة للنساء اللي هن بهاي المنطقة واللي حوالي، يمكن الحاجة تبعهم إنه هن يضلوا مجموعين، يضلوا يشتغلوا مع بعضهم شيء.
Ale one potrzebują też integracji i wspólnego działania.